Siemanko, witam was z tej strony Pirobartek, a w dzisiejszym filmie sobie postrzelamy trochę z petard. Mam tutaj dużo różnych petard. Yy, może zacznij, zacznijmy od czegoś słabszego. Zombum. Taki z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Sobie gdzieś go odpalimy. Na drzewie może, bo w śniegu nie ma co odpalać. Dobra, zombum jest na drzewie. Nie wiem, czy nie spadnie. A się ląd szybko spalił. No, powiem wam, że zaskoczyła mnie ta petardka bardzo mocna. Jak na ten rok produkcji. Bardzo głośna. One chyba jedno, jeden gram mają. Może coś słabszego wezmę. Co my tu mamy? Czekajcie, to wysunę. Tutaj mam bulldogi jakieś, zombumy, P tysiąc, N W P, Trueno Detonante, C cztery, Blitzramsy, jakiś Bandit bez lądu, yy, F P trzy Banger, to może to sobie teraz odpalimy. F P trzy Banger. Czekajcie, niech ostry złapie. dwa tysiące dwudziesty trzeci. Jorge zero przecinek osiem grama. No tak o, postawimy. I pyk. No, też nawet spoko. Jak na zero przecinek osiem grama? Całkiem nieźle. Teraz yy, sobie odpalimy Grom, Grom dwa. Groma dwójkę od Triplexa. dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Mam ich kilka, to sobie na razie zrobimy test w śniegu. Chyba zgasło. O, pali się. Taka dziureczka. Taka o. Je, prawie że jak ręka moja.
Co my tu jeszcze mamy? Trochę tego jest. Yy, petarda. Petarda Ninja. Się nazywa ta petarda, petarda Ninja. Ona jest chyba trzystrzałowa. To sobie lekko w śnieg wbijemy. O. Zgadza się, trzystrzałowa. My sobie odpalimy na razie takie słabsze petardy, potem mocniejsze. Dobra, teraz P P, P P jeden i C cztery. C cztery chyba dwa tysiące dwudziesty drugi rok, a te P P jeden to nie wiem, czy nie piszę. zero przecinek pół grama, dwa tysiące dwudziesty drugi też rok. Ten sobie porównamy. C cztery i, i tego. C cztery i P P jeden. To tu będzie C cztery, a tutaj P P jeden. To najpierw tą słabszą P P jeden odpalimy. No, całkiem głośno, ale C cztery będzie mocniejsza. O, ta już ta walnęła lepiej zdecydowanie. Zobaczcie, tu macie C cztery. Tu macie yy, P P jeden tą. Dobra. To więc przechodzimy do czegoś mocniejszego. Albo mi się wydaje, że to jest mocne. To jest, to są F P trójki duże z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. jeden i osiem grama. No, zobaczymy, czy, czy jakąś moc mają. Jedną sobie odpalimy w śniegu, tak zobaczymy. Czekajcie, bo ląd się zgiął. O, piękna flarka zielona. No, całkiem, całkiem nawet mocna. Dobra, zobaczymy teraz, jak strzelają one normalnie, czy w ogóle są jakieś mocne. Bo śnieg tłumi i nie słychać takiej mocy petardy. O, spadła.
No, coś takiego jak C cztery. To ta C cztery, co odpalaliśmy dopiero przed chwilą. Coś takiego. Dobra. Teraz przechodzimy do jeszcze mocniejszych petard. Sobie odpalimy Trueno Detonante jeden i pół grama. I odpalimy sobie yy, karbon. Karbon zielony. Karbon ma dwa gramy. Tak, karbon ma dwa gramy, a Trueno Detonante ma dwa gramy. Więc najpierw sobie odpalimy tutaj karbona. Zobaczymy, czy będą miały flarę zieloną. Miał. Oj, flary nie było. Ten nie miał flary. A powiem wam, że całkiem yy, nieźle dupło. To teraz Trueno Detonante. Hashtag trzy. To mam nadzieję, że mi z drzewa nie spadnie. Dobra. O, to będzie głośne. Uwaga. No, to już miało walnięcie. Kora z drzewa zdarta. No, to już miało dupnięcie. Jeszcze chwilę postrzelam, ponagrywam dla was i będę musiał spadać, bo długo w tym miejscu nie będę mógł chyba strzelać, bo ktoś tam w lesie był. A to mniejsza z tym. Dobra, teraz sobie odpalimy petardkę yy, Original, Blitz Rams Mini i J C zero pięć, J C zero pięć. Dobra, to więc tu będzie C cztery, yy, Blitz Rams, tu będzie ten oryginal. A tutaj damy sobie tą F P trójeczkę małą. To kawałek petardki. Chyba karbona. Dobra. Odpalamy Blitz Rams Mini. Funkę iskra.
Całkiem nieźle. Teraz oryginal. Coś czuję, że to będzie słabe. O! Takie średnie. I J C zero pięć zero przecinek trzydzieści pięć grama. No. I teraz coś odpalimy sobie fajnego i zaraz będziemy kończyć. Gdzie on jest? Ten Thunder King. O! Thunder King N W P. Zobaczcie. Nie ma żadnego certyfikatu. To już będzie miało dupnięcie. Wiadomo, stare petardy. A stare petardy były zawsze mocne. Dobra, odpalamy. Thunder King N W P. jeden i pół grama. O, nie mów się, że będzie fail. Zgasło. Kurde. Coś się jeszcze tam dymi. Ale nie będę podchodził. O nic. Dobra, weźmiemy sobie coś innego. Więc nie wiem. To nie ma lądu. Co my tu jeszcze mamy? O, Achtung taki. A on jest słaby. A mi się palnik obrudził w prochu. Dobra, odpalimy sobie tego Achtunga. Od niego nie będę uciekał, bo wiem, że jest słaby. Dobra, to jest na koniec. Coś jeszcze odpalimy. Porównanie będzie F P trzy jeden i osiem grama i F P trzy Banger. To sobie porównamy teraz. To może tako nie, tylko leciutko powbijamy. Dobra, najpierw F P trzy Banger. O, ląd ozdobny. I zaraz zobaczymy, które będzie mocniejsze. F P trzy.
Powiem wam, że podobnie. Zdaje mi się, że F P trzy ta troszeczkę lepiej walnęła. Ta zwykła tutaj. Yy, co widać po dziurce. Tu F P trzy Banger, tu F P trzy zwykła. Yy, obie petardy z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tylko że jedna miała mniejszą gramaturę. Czyli F P trzy Banger, ta czarna. Dobra, teraz sobie odpalimy Zombuma. Zombuma to Explosiva dwójkę. No i to i będzie koniec odcineczka. Dobra. Na razie sobie odpalimy eksplozywę. Eksplozywa, eksplozywkę dwójkę. No. Takie. Inni mówią, że to są najlepsze pikolaki. Dobra. No, pal się. Kurde. No i po petardach. Co ja odjebałem? <laughs> Ale powiem ci, że powiem wam, że mocne są te zombumy. Dobra, teraz J C zero pięć zero trzydzieści pięć grama. A to wezmę. Też fajnie walą. I gromik. Nie wiem, czy odpali. Czy się ląd nie zamoczył. O. O, to już było walnięcie. Chyba najlepiej. Dobra. To było na tyle w tym odcinku. Yy, cześć. A jednak jeszcze nie koniec odcinka. Wziąłem tą P tysiąc z drzewa. Oberwałem i jeszcze trochę lądu jest, także sobie odpalimy. O kurde. O, jest moc. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Siemano. Jeżeli wam się filmik spodobał, to wiecie co robić. Możecie mnie zasubskrybować. Możecie dać łapkę w górę i napisać miły komentarz. Siema.